Bóg widzi Twoje serce. Zanim zaczniemy się modlić, zatrzymajmy się na chwilę. Ucisz swoje myśli. Uspokój serce. W tym momencie nie ma pośpiechu, nie ma obowiązków. Jest tylko Bóg i ty. Od początku stworzenia człowiek miał możliwość życia w doskonałej harmonii z Bogiem. Jednak gdy Adam i Ewa zdecydowali się nie posłuchać Jego słowa, grzech wślizgnął się do świata jak trucizna. Wraz z nim przyszły ból, chaos, złamane serca i wewnętrzna pustka. To nie była tylko zmiana zewnętrzna. To była rana zadana duszy ludzkości. Grzech nie pozostał na zewnątrz, zamieszkał w sercu człowieka. W księdze Jeremiasza 17:9 czytamy: Serce jest zdradliwsze niż wszystko inne i zepsute, któż je może poznać? Bez Boga nasze serca są podatne na rzeczy, których często nawet nie dostrzegamy. Zazdrość, gniew, pychę, porównywanie się, egoizm i pragnienia, które oddalają nas od świętości. Czasem te rzeczy rosną cicho i niezauważenie, ale z czasem wydają owoc. I często ten owoc przynosi ból nam samym i ludziom, których kochamy. Gdy nasze serca oddalają się od Boga, stajemy się łatwym celem dla chaosu i zniszczenia. A właśnie wtedy wróg, szatan, próbuje nas osłabić. Nie zawsze krzyczy, czasem szepcze, podważa twoją wartość, wzbudza wątpliwości. Mówi ci, że Bóg o tobie zapomniał. Czeka na momenty twojej słabości, gdy jesteś zmęczony, zniechęcony, pełen lęku. Wtedy atakuje. Nie tylko twoje działania, ale twoją tożsamość. Chce, abyś zapomniał, kim jesteś w Chrystusie. Ale właśnie w tych chwilach musisz usłyszeć tę prawdę. Nie jesteś sam. Jeśli czujesz, że to prawda, napisz w komentarzu. Wiem, kim jestem w Chrystusie. Niech to będzie twoje wyznanie wiary. Bóg walczy u twego boku. Nie jesteś bezbronny, nie jesteś sam, nie jesteś pozostawiony na pastwę losu. Służymy żywemu Bogu. Bogu, który widzi wszystko. On zna każdą bitwę, jaką toczysz, nawet tę, o której nie mówisz nikomu. I obiecał, że nigdy nie zostawi cię samego w walce. On nie patrzy na ciebie z oddali. On wchodzi w sam środek twojego bólu. On nie czeka, aż będziesz silny. On jest twoją siłą, gdy ty już jej nie masz. On nie odwraca się, gdy przychodzi niebezpieczeństwo. Staje przed tobą jak tarcza. Gdy ogarnia cię panika, on przynosi pokój. Gdy strach wdziera się do twojego serca, on staje się twoją ucieczką. Psalm 121, wersety 7-8 przypomina: Pan ustrzeże cię od wszelkiego zła, strzec będzie twojej duszy.
Pan będzie strzegł Twojego wyjścia i przyjścia, teraz i na wieki. Każdy krok, jaki stawiasz, rano, wieczorem, w pracy, w domu, Bóg jest z Tobą. On strzeże Twoich dni, strzeże Twojej duszy, strzeże Twojego życia. W drugim liście do Tesaloniczan 3:3 czytamy: Ale wierny jest Pan, On umocni was i ustrzeże od złego. Gdy czujesz się zbyt słaby, by walczyć, On cię podnosi. Gdy wróg naciska i próbuje wejść, Bóg staje między tobą a niebezpieczeństwem. On nie cofa się, On się nie boi. On jest Bogiem, który walczy, nie jako obserwator, lecz jako wojownik. Psalm 23:4 mówi: Choćbym chodził doliną cienia śmierci, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Twoja laska i kij, one mnie pocieszają. Bóg nie zawsze prowadzi nas naokoło doliny. Czasem musimy przejść przez nią, ale nigdy nie idziemy sami. To Jego obecność czyni różnicę. Jeśli przechodzisz dziś przez trudny czas, napisz w komentarzu: bo Ty jesteś ze mną. Niech ta wiara stanie się światłem dla innych. Bóg jest Twoją ucieczką. Są chwile, kiedy życie wydaje się zbyt ciężkie. Otwieramy wiadomości i widzimy świat, który cierpi, pełen przemocy, niesprawiedliwości, podziałów i strachu. Serca pękają, rodziny się rozpadają, ludzie cierpią w ciszy. I czasami ten ból nie jest tylko gdzieś tam. On przenika do naszego domu, do naszego serca, do naszych myśli. To wtedy czujemy go najgłębiej, ten ciężar, który nie odpuszcza. Ale nawet jeśli otacza cię zło, nawet jeśli duchowa walka dociera do twojej duszy, masz schronienie. Tym schronieniem jest obecność Boga. Bóg nie wpada w panikę. On nie opuszcza. Nie męczy się tobą, kiedy ty jesteś zmęczony sobą. On nie karci cię za to, że boisz się. On zostaje. On mówi pokój. Walczy bitwy, których ty nie widzisz. Otacza cię swoim miłosierdziem. Przykrywa cię swoją ręką. Będą dni, gdy nie zrozumiesz, co się dzieje. Będą chwile, kiedy będziesz wołać i nie usłyszysz odpowiedzi od razu. Ale nawet w ciszy, nawet w chaosie, jedna prawda się nie zmienia. Masz Zbawiciela. Kiedy strach próbuje się wślizgnąć, kiedy smutek przygniata twoją duszę, kiedy zamęt ogarnia twój umysł, uchwyć się imienia Jezusa, bo Jego imię ma moc. Jego imię przynosi światło w ciemność. Jego imię przebija się przez każdą kłamliwą myśl i przypomina ci, że w Nim jesteś zwycięzcą. Jeden list Jana 4:4 daje nam tę obietnicę. Dzieci, wy jesteście z Boga i zwyciężyliście ich, bo ten, który jest w was, jest większy niż ten, który jest na świecie.
Nie musisz być najsilniejszy. Nie musisz mieć odpowiedzi na wszystko. Nie musisz walczyć sam, bo ten, który żyje w tobie, jest większy niż wszystko, co może ci zagrozić. Jeśli wierzysz, że Jezus jest twoją siłą, napisz w komentarzu: W nim mam zwycięstwo. Niech Twoje słowa poruszą serca tych, którzy dziś potrzebują nadziei. Przemień moje serce, Panie, Panie. Czasami patrzę na ten świat i moje serce boli. Tyle bólu, tyle podziałów, tyle głosów, które zagłuszają prawdę. Tak wielu odwróciło swoje serca od Ciebie. Tak wielu goni za tym, co świeci, ale nie zbawia. Grzech nazywany jest wolnością, a prawda milknie. I w tym wszystkim łatwo się zniechęcić, łatwo zapomnieć, dokąd zmierzamy. Ale nawet wtedy podnoszę wzrok. Kieruję moje spojrzenie na Ciebie, na tego, który nigdy się nie zmienia. Proszę Cię, Panie, strzeż mojego serca. Nie pozwól mu zamarznąć. Nie pozwól, bym szedł za tłumem. Ucz mnie iść za krzyżem. Nawet jeśli świat wybiera ciemność, ja chcę chodzić w Twoim świetle. Nawet gdy kompromis staje się normą, ja chcę pozostać wierny. Trzymaj mnie blisko siebie, Jezu. Nie pozwól, by moje serce stwardniało, gdy inni czczą bożki tej epoki. Chcę klęczeć u Twoich stóp. Gdy pycha próbuje się we mnie podnieść, przyprowadź mnie do Twojego tronu w pokorze. Gdy egoizm szepcze, przypomnij mi, że zostałem wykupiony ceną Twojej krwi. Gdy pokusa wzywa, przyciągnij mnie linami swojej łagodności. Kształtuj mnie, Panie, na człowieka, który płacze nad grzechem, a nie się z niego śmieje, który nie bawi się tym, co rani Twoje serce. Wypełnij mnie Duchem Świętym, aż każda cząstka mnie odbija Ciebie. Nie chcę tylko zmiany zachowania. Chcę przemiany. Chcę serca, które Cię czci, także wtedy, gdy nikt nie patrzy. Chcę życia, które pokazuje światu Twoją chwałę, nawet w ciszy. Przebacz mi, Ojcze, za każdą chwilę, gdy zszedłem z Twojej drogi. Za każdy moment, gdy ufałem sobie bardziej niż Tobie. Za każdy dzień, gdy strach był silniejszy niż wiara. Ale wiem, że jesteś miłosierny. Wiem, że jesteś cierpliwy. Dlatego dziś wracam do Ciebie z pełnym poddaniem. Wybiegam naprzeciw Twoim ramionom z ufnością, bo wiem, że mnie przyjmiesz. Jeśli modlisz się tą modlitwą ze mną, napisz w komentarzu: Panie, przemieniaj moje serce. Niech ta modlitwa stanie się prawdą w nas wszystkich. Moje zwycięstwo jest w Tobie, Panie Jezu. Proszę, chroń mnie. Nie tylko przed niebezpieczeństwami z zewnątrz, ale przed tymi, które zaczynają się w sercu. Strzeż moich myśli, strzeż moich pragnień, strzeż moich motywów. Uchroń mój umysł przed kłamstwami i rozproszeniami. Nie pozwól moim stopom zbłądzić w miejsca, które oddalają mnie od Ciebie. Wybaw mnie z każdej pułapki, którą wróg dla mnie zastawił. Nie pozwól, bym dał się zwieść temu, co wygląda dobrze, ale prowadzi do zniszczenia. Zakorzeń mnie głęboko w Twojej prawdzie. Spraw, aby Twoje słowo było moją codzienną siłą. Niech Twój pokój zakotwiczy mnie pośród burzy. Niech Twoja obecność uciszy każdy lęk, który próbuje się podnieść. Niech Twoja mądrość prowadzi mnie, kiedy nie wiem, co robić. Panie, nie przestawaj mnie zmieniać. Świeć swoim światłem w każde ukryte miejsce, w każdy nawyk, każdą myśl, każdy wzorzec, który nie przynosi Ci chwały. Wyrzuć wszystko, co nie pochodzi od Ciebie. Oczyść mnie, uświęć mnie, uczyń mnie nowym, bo wiem jedno, wróg przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć. Ale Ty, Jezu, przyszedłeś, bym miał życie. Życie pełne pokoju, radości, celu i zwycięstwa. Naucz mnie nosić całą zbroję Bożą. Pas prawdy, pancerz sprawiedliwości, tarczę wiary, hełm zbawienia, miecz ducha i buty pokoju. Chcę stać gotowy. Chcę stać silny. Chcę stać wierny. Jezu, Ty jesteś większy niż wszelka ciemność, wszelki grzech, wszelkie oszustwo. Ty pokonałeś śmierć. Ty złamałeś przekleństwo. Już nie jestem niewolnikiem. Jestem wolny. I nie będę się bał, bo Ty jesteś ze mną. Dziękuję Ci, Panie, że jesteś blisko, nawet wtedy, gdy nie zdaję sobie z tego sprawy. Dziękuję, że chronisz mnie nawet wtedy, gdy nie wiem, że grozi mi niebezpieczeństwo. Dziękuję, że jesteś wierny, nawet wtedy, gdy ja zawodzę. Ty jesteś godzien całej chwały. Ty jesteś święty. Ty jesteś dobry. I będę Cię wielbić przez wszystkie dni mojego życia. W imieniu Jezusa Chrystusa modlę się. Amen. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, napisz w komentarzu. Amen. Należę do Jezusa. Niech to będzie Twoje publiczne wyznanie wiary.